Cześć! W dzisiejszym odcinku kolejna porcja switchy od Akko. Przed Wami najnowsza seria Jelly w kolorach czarnym i różowym. Są to kolejne switche liniowe w ofercie tego producenta, ale czy wnoszą coś nowego w stosunku do reszty? Zestawimy je z innymi switchami i sprawdzimy, co mają do zaoferowania. Zrobimy też sound test, tak więc warto zostać do końca. Akko ostatnimi czasy szturmem bierze się za customowe klawiatury i akcesoria do tych customów przeznaczone, a wszystko to w przyjaznych cenach z zachowaniem wysokiej jakości. Dzisiejsze sample dostałem właśnie od Akko do testów, za co serdecznie dziękuję. W ich portfolio znajduje się już całkiem sporo różnych wariantów przełączników, tak więc każdy powinien znaleźć tutaj coś dla siebie. Przed Wami propozycja z serii Jelly, która charakteryzuje się nowym wyglądem z box stemami oraz długimi sprężynkami schowanymi w środku, które znacząco wpływają na ich pracę. Klasycznie switche od Akko przychodzą bardzo dobrze i elegancko zapakowane. Siedzą sobie grzecznie w plastikowej tacce w twardym pudełku, co gwarantuje ich bezpieczny transport, a dodatkowo, jak wspomniałem w filmie o matcha green, ta tacka nadaje się jako lube station przy pomocy w smarowaniu przełączników. Różnica względem pierwszych serii jest widoczna gołym okiem. Zmieniła się budowa na M X Style, a zwykły trzpień został zastąpiony obudowanym. Zapewnia on lepszą stabilność i blokuje dostawanie się drobinek kurzu do środka switcha. Kolejną różnicę dostrzeżemy po ich rozebraniu. Mamy tu długie, dwudziestodwumilimetrowe sprężynki, które zapewniają mniejszą różnicę siły potrzebnej od wciśnięcia do bottom-outu. W porównaniu do sprężynek progresywnych, jak w przełącznikach zielonych, gdzie na początku stem wciska się bardzo lekko, żeby pod koniec drogi ta siła szybko wzrosła. Jelly Pink to przełączniki liniowe z pełnym dystansem wynoszącym cztery milimetry i bottom-outem przy około pięćdziesięciu pięciu gramach. Jelly Black to ich cięższa odmiana, liniowe z dystansem również cztery milimetry i bottom-outem przy sześćdziesięciu gramach. Akko na swojej stronie podaje, że są to najcięższe switche w ich kolorowej rodzinie i mimo to, że matcha green mają bottom-out przy sześćdziesięciu trzech gramach, to długa sprężynka i rozłożenie siły, tak zwany slow curve, sprawia, że faktycznie są one cięższe w użytkowaniu od przełączników zielonych. Sprawdźmy teraz, jak wygląda w nich stem wobble, czyli jak luźno chodzi na boki trzpień w obudowie. Dla porównania mamy jeszcze Akko matcha green, Gateron Yellow Ink V dwa oraz Feker Airy.
Trzpień rusza się tu minimalnie na boki, switche te są bardzo dobrze wykonane, a ich obudowa jest tak dobrze spasowana, że nie ma konieczności wkładania tu switch filmów. Switche Jelly są bardzo gładkie, mimo że nie są fabrycznie smarowane nawet w najmniejszym stopniu. Można z nich śmiało korzystać prosto po wyjęciu z pudełka. Można je oczywiście samemu nasmarować, na przykład smarem Krytox dwieście pięć G zero, aby wyeliminować minimalnie pingające sprężynki i delikatnie poprawić profil ich dźwięku. Sam ich wszystkich jeszcze nie smarowałem i będę to robił niedługo na live'ie. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. I pamiętajcie, że każda łapka w górę pod tym filmem to jeden dobrze nasmarowany switch. A skoro już jesteśmy przy dźwięku, to sprawdźmy, jak one brzmią w porównaniu z resztą switchy, jakimi dysponują. Podsumowując, switche liniowe Jelly od Akko są bardzo ciekawe. Już od pierwszego wciśnięcia można poczuć, jak płynnie chodzą. Dzieje się tak za sprawą ich dużej gładkości oraz zastosowaniu długich sprężynek. To, co jeszcze je wyróżnia od poprzednich serii, to charakterystyka dźwięku. Są one głośniejsze i bardziej poppy. Mi osobiście dźwięk ten się podoba, ale wolę feeling progresywnych sprężynek, jakie są w matcha green. Niemniej jeśli wyższy profil dźwięku Wam pasuje, to są to switche godne polecenia. Akko kolejny raz udowadnia, że dobre switche wcale nie muszą być drogie. czterdzieści pięć sztuk tych przełączników dostaniecie za około dwanaście dolarów plus koszt wysyłki. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o switchach od Akko. Może macie na oku któryś konkretny wariant. Chętnie się tego dowiem, a może uda się ogarnąć je na testy. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.